Witam, tu Aristejo. Transportowiec stara się przedrzeć do bazy. Spróbuję pomóc mu moimi myśliwcami odwrócić uwagę wrogich statków. Oczywiście nie dopuszczając do ich zestrzelenia, dlatego warto odpowiednio nadzorować walkę moich myśliwców. Tak, wszystkie są, przy czym jeden dosyć mocno poharatany. Okej. O. Będzie okazja zestrzelić tego skauta, który się tak nieostrożnie oddalił od stada. Okej. Transportowiec przetrzymał to jako tako. Jest kolejny cel. Tak, i tu mamy fightera. Tu fightera. I tu jest scout. Warto to zapamiętać, bo chodzi o to, żeby w miarę możliwości fightery odwiedzać w dzień, a scouty można nawet i w nocy, gdyż stanowią mniejsze zagrożenie dla nas. Mam nadzieję, że uda się tu przedrzeć. Tak, chciałbym do jednostki wciągnąć Awalacha. W tym celu pobiorę sprzęt od Mentosika, gdyż nie będzie mu potrzebny, gdyż na trzy dni trafił do szpitala. Okej. A, ty masz nawet swój pancerz. Dobrze, no to wiadomo, apteczka, hełm, tarcza. Oj. Okej. Granaty usypiające i obronne. Tak, tu zabierzemy Faelowi, aby mógł troszkę punktów nazbierać. A damy to Awalachowi, który ma już wysoką rangę porucznika i może sobie troszkę pobawić się w skoczka. Natomiast Faelowi przyda się troszkę killów. O, nie ma jednej tarczy, ale moi pozostali też nie mają jej. Będę musiał wznowić produkcję. No ale to przyszłościowo. O. Znaczy widzę, że tu więcej rzeczy muszę wznowić produkcję. Między innymi granatów.
usypiających. No nie spróbujemy. Nie, ale jest dobrze. Nie próbowali zestrzelić transportowca, więc jest nieźle. Ale w ogóle to w razie czego udzieliłbym mu wsparcia. W końcu mam jeszcze troszkę tych myśliwców, a każda chwila pobytu w bazie pozwala troszeczkę naprawić moje statki. Tak, i rozpoznanie. No, fajnie. Kto by to pomyślał? Hmm. Jakbym tak wyszedł tutaj zaraz i nie zauważył ich, rozstawił żołnierzy, to w turze obcych to tu byłaby niezła rzeźnia. Hmm. Halucynoidy. Nie, ja bym wolał, żeby jednak shotguny pozbyły się troszkę amunicji, gdyż zamierzam zamierzam przejść zupełnie na broń laserową. O, o! Jaki miły floater. Może wrócimy tutaj. Okej. Świetnie. No to tym razem już jednak strzelba laserowa. No, nieźle. Dobrze, to ufolutki mają już trzech wojowników mniej. Wojowników mniej. Troszkę ryzykowne to ustawienie, no ale cóż mam zrobić? Dlatego muszę zapewnić osłonę wysuniętą, a taką zapewni Luki. Okej. No i może orzeszek.
A nawet Fael. No i bądźmy dobrej myśli. Okej. Nikogo. Tylko że tu jest las, to tak troszkę niebezpiecznie. Może raczej tu. Oj, no i, no i też nie za ciekawie. Może tylko tutaj. I... Ach, na powrót za mało punktów. No to czekasz. Tak, pinia zabezpieczy nam zaplecze. Tak, ale jak jest tak mało miejsca, to naprawdę chyba nigdy tu nikt nie stał. Gdy jest więcej, oj, to wtedy to prawie, że na pewno stoją. Tylko że zawsze należy się upewnić, ile tego miejsca jest. Tak. Ja myślę, że ta tura będzie również taką nastawioną tylko na przetrwanie. Dopiero od następnej zacznę rozpoznanie terenu wroga. Okej. I jeszcze Venomous. Okej. Oddajemy turę. Cisza. Czyli, że oni muszą się znajdować w nieco większej odległości niż sądziłem. Okej. Nikogo? A, tu jest Reaper. Tak, na szczęście to jest początek tury, więc moi żołnierze mają mnóstwo punktów.
Hmm. Może feldmarszałek pokaże, co potrafi osiągnąć. <laughs> Tylko ciekawe, koło czego on stoi, że to zatrzymuje kulę. Znaczy jest możliwość, że żołnierze trafiali w ziemię, nie? Ale... O. Jest. Chyba, chyba padł. A nie, teraz. Przeżył. To widocznie to on, on tu potrze, jak zostaje ranny. O, ale teraz to już tego nie przeżył. No, padnij. <laughs> No padnij. O. Myślę, że był tak zaskoczony tym, że Venomous go trafił, że po prostu yy, nie dotarły do jego mięśni polecenia, <laughs> że już nie żyje. Okej, no sytuacja jest taka, że hmm, może ty, Fael, masz dobrą linię i nie postrzelisz Awalacha. Oj, no już nie przesadzaj. Pięknie, to ci się udało. <laughs> Fael, ja rozumiem, że zabrałem ci zabawki i dałem Awalachowi, ale to nie jest powód, żebyś się zachowywał jak pewna chytra baba z Radomia, nie? Także się trochę zastanów. Ja wiem, że bycie chytrysem jest fajne w pewnych momentach, ale nie dla każdego. Także ogarnij ten problem. I postaraj się nie strzelać do moich żołnierzy. No, rana była jednak. Nie zawsze się. Mam screena. Tak, tu jeszcze jest Haser. Hmm. Może Luki zwiększy celność? Oj. Jest. Ubity na miejscu. Tak, Pinia trzyma lewą flankę. I może jeszcze tutaj dobiegnie. Okej. Orzeszek. No niestety tym razem nie zostaniesz bohaterem tego odcinka, gdyż pierwszeństwo przejął Fael. Okej. No musiałby się bardzo postarać, żeby go przebić. Oj. Wow.
Aż dwóch moich żołnierzy było narażonych na ten niczym niesprowokowany atak. Hmm. <laughs> Ale fuks. Myślałem, że trafiło orzeszka, a to jednak osłona została zniszczona. Dobrze, może skoczek ustali, kto to był. A okolica nie jest za ciekawa do takiego rozpoznania. Celność też nie jest zachwycająca. Wow, halucynoid. I tutaj Haser. Hmm. Na szczęście to jest początek tury, także mogę wycofać Awalacha. Natomiast pozostali żołnierze wykażą się celnością. Na początek Pinia. Oj. No, no to już Hasera nie ma. Teraz został jeszcze halucynoid. To jest duży cel, więc myślę, że dacie sobie radę. O, cel był duży, tylko że pocisk nie doleciał. Okej. Okay. Luki. Tak pomału to powinieneś się zacząć przemieszczać. Może tu? Tak, w sumie ja nikogo nie mam na prawej flance. A lepiej być ubezpieczonym z każdej strony. Tutaj, o, to będzie max. Natomiast Body będzie zmierzał w stronę statku obcych. Hmm. A Venomous, a może tutaj? I czekasz. Chytry Fael przemieści się do przodu. <laughs> Okej. A jednak polują. To widocznie wtedy może nie tylko ten haser strzelał. Hmm. Oj. Reaper. No, Luki go trafił. Dwa razy. Na szczęście drzewka nie pozwalają Reaperowi bezpośrednio do niego podejść, także Luki jest w stanie podjąć się obrony. No świetnie, czwarte trafienie go zabiło. Gdyż dwa padły jeszcze w turze obcego. Okej. No to skoczek. Aha. Wygląda na to, że funkcję skoczka to powinien mieć chyba żołnierz, który ma najwyższą skuteczność w rzucaniu granatami, czyli po prostu trzeba by było inwestować w to drzewko rozwoju, no to troszkę żal. Także hmm, chyba ten problem pozostanie nierozwiązany. No chyba że porozwijam już wszystkie inne możliwości i po prostu zostaną jakieś punkty do rozdysponowania. To wtedy będzie warto się tym zainteresować, tylko że mi się wydaje, że chyba lepiej wpierw refleks rozwinąć. Gdy już y, punkty ruchu, punkty żywotności, punkty y, celności zostaną rozdysponowane, no i siła i odwaga, i już po prostu tam nie będzie można nic dodać, to wtedy mi się wydaje, że refleks jest ważniejszy. Natomiast rzucanie granatem jest, można powiedzieć, na samym szarym końcu. Tak. O, Body ma jeszcze dużo punktów. Hmm. To może tu. I pilnujesz. Orzeszek. Byłoby dobrze tego zezowatego snajpera znaleźć. Ale chyba jest gdzieś daleko i pewnie dlatego tak buduje. Hmm. File. Może tu.
I czekasz. I oddajemy turę. No. Nadal tam jest, nie przemieścił się. Chociaż z drugiej strony, skoro tylko jeden raz strzelił, to znaczy, że na coś pewnie punkty stracił. Aha, zostawił sobie na następną turę. <laughs> Floater. No, dobrze wiedzieć. Piniu, zobacz, czy masz linię strzału. O, masz. No i pięknie. Problem został rozwiązany. Czekasz. W tej turze już zabłysłaś, więc nie musisz już się tak starać. Ale tu, wśród tych drzew, to jest naprawdę łatwo się skryć i wpaść w zasadzkę. Okej. Prawa flanka dla Lukiego. Tu gdzieś musiał być ten Reaper, jak się zaczęła misja, ale na szczęście drzewa uniemożliwiły mu dotarcie. Tak, to przeprowadzimy Awalachę. Dalekie rozpoznanie. Tu jeszcze by było warto gdzieś tak wpaść, ewentualnie tu. Ale tu chyba są większe nadzieje na spotkanie ufoka. Aha. O, jak dobrze. <laughs> Wybite przejście. Tak. I tu wrócisz i będziesz obserwował wyjście i wyłom. Natomiast Venomus i Bodix zabezpieczą wyjście tutaj widoczne. Okej. Okay. Może zajrzysz? Okej. Natomiast Faela przesunąłbym właśnie w rejon tego wyłomu, gdyż spróbujemy z dwóch stron ich podejść. <laughs> Jaki miły, wyszedł sam. Tylko wydaje mi się, że... O, tu też. Tylko wydaje mi się, że tam Bodix oberwał. Dobra, teraz tak. No, oberwał. Trzy. Trzy krytyczne. No to się jeszcze zemścisz. Okej. No trochę ci pojechali, więc rozpoznasz tylko tu teren.
Okej, i wycofasz się. Ej, ale ja to źle policzyłem, bo zapomniałem, że ranny traci część punktów ruchu i nie spojrzałem na to. Ale to nic, to po prostu teraz cię uleczy Venomus, a w następnej turze ufolutki zadecydują, co z tobą zrobić. Wiesz, to jest taki troszkę Far Cry trzy, gdzie na końcu zwycięzcy decydują, znaczy trzej najlepsi żołnierze z drużyny zwycięskiej decydują o tym, co z tobą zrobią. I tu jest bardzo podobnie, że ufolutki, które przeżyją tą turę, zadecydują, co się z tobą stanie. A my postaramy się zmniejszyć ich ilość. I to się właśnie Awalachowi udało. Okej. I kampisz. Fael, przemieścisz się tutaj, aby wesprzeć Awalacha. Okej. Może byłoby warto... O tak. Orzeszek tu. No i teraz pytanie, czy pośród tych drzew jeszcze ktoś się ukrywa. Ale chyba nie. Tak. To myślę, że Pinia raczej przemieści się do centrum, gdyż tu na pewno już nie jest potrzebna. A tu może się przydać jej celność. Okej. No, a Luki jeszcze domknie prawą flankę. Mhm. Oddajmy turę. O! I tu już nie żyją. Dobra, Bodix do szpitala. Fael jednego zabił Orzech, jednego Luki, dwóch, Bodix trzech, Venomous dwóch, Pinia trzech, Awalach jednego. No mi się daje, że całkiem niezły wynik. I trochę kasy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym wybierzemy się na pokład któregoś z tych wraków. Trzymajcie się.